Ten powrót jest ważniejszy od powrotu Lewandowskiego do kadry. Do zespołu gwiazd wrocławskiej gastronomii powróciła Justyna Słupska-Kartaczowska. A ja zapraszam Was na kolejny odcinek serii, w której odwiedzam restauracje wyróżnione przez przewodnik Michelin we Wrocławiu. Jeśli zostawisz lajka, będzie mi bardzo miło. Justyna Słupska-Kartaczowska to jedna z najbardziej szanowanych szefowych kuchni w Polsce, a za jej jatką do dziś tęskni wielu. Teraz znowu gotuje i to we Wrocławiu. Szefowa od niedawna dowodzi zespołem restauracji Warsztat przy Niedźwiedziej. Restauracji z ogromnym potencjałem, choć zdaje się, że w ostatnich latach mocno niewykorzystanym. Niegdyś mieścił się tu Warsztat. Obecnie od ponad 10 lat działa restauracja ze wspaniałym ogrodem, wokół którego pisać można historię miejsca. I zdaje się, że nowa szefowa ma taki właśnie plan. Zanim jednak zjemy, zachęceni przez panią kelnerkę moi młodzi wskakują na drzewo i zbierają czereśnie. Menu jest comfort foodowe, takie w sam raz na rodzinny obiad, choć samo miejsce sprzyja, aby posiedzieć także wieczorem przy winku. Super kwaśna, pełna smaku, szczawiowa to spełnienie marzeń. Makaron z ogonami wołowymi i chrupiącym groszkiem kupuje mnie w całości. Zjedliśmy jeszcze mocno naczosnkowanego tuńczyka oraz grubego, konkretnego sznycla z fasolką i białymi szparagami. Ach, jeszcze na początku melona z iberyjską szynką, który doskonale wpisał się w klimat wrocławskich upałów. Choć Justyny żaden trener nie odstawił na boczny tor, zdaje się, że wraca na własnych zasadach i to super informacja dla wrocławskiego gastro, w którym kobiety odgrywają czołowe role. Smacznego!